Hej, witajcie. Dzisiaj Wam opowiem o moim wyzwaniu. Wymyślałam je jakiś czas temu, ale w związku z nadchodzącym dodatkiem skojarzyło mi się, bo no tam jest taki, powiedzmy, cykl. I nazywa się ono Sweet Life, ale ono wcale nie jest słodkie. <laughs> I już opis. Poprowadź ród do upadku i odbuduj go. Niech Simowie dowiedzą się o swoim przodku, który odwiedza ich przy każdej śmierci. Niech cykl życia zatoczy koło. Dobrze. Tutaj jeszcze Wam powiem, tak, to jest ci Simowie, to są z mojej aktualnej rozgrywki właśnie, którą grywam. Więc ona na piątym pokoleniu dopiero. Więc tak, tutaj macie Artura i Lilith. I oto zadanie do wyzwania. Pierwsze pokolenie, czyli nasz Artur. Pokolenie pierwsze, strach przed wampirami, początek. Nie boisz się prawie niczego, bo lękasz się wampirów. Walczysz z bezprawiem i nie możesz stać się sparaliżowany, gdy jakiś krwiopijca zacznie rabować. Dlatego postanawiasz radykalnie walczyć ze swoją słabością. Miejsce zamieszkania Forgotten Hollow. Kariera detektyw, aspiracja związkowa, kulturysta. Partner wampir z spełnioną aspiracją dobry wampir. Po śmierci założyciela zostaje rodzinnym grabarzem i nie związuje się z nikim innym. Wymagania. Założyciel ma cechę aktywny, założyciel ma tatuaże, szczyt kariery detektyw, maksymalnie rozwinięta sprawność fizyczna. Tutaj też widzicie z mojego wcześniejszego jakiegoś podejścia do tego wyzwania, gdzie akurat grałam z Simką, no i jest z Kalebem. Więc przechodzimy może do drugiego pokolenia, które jest ciutkę ciekawsze. Pokolenie drugie, błękitny muzyk, zaprzeczenie. Nie masz wampirzych mocy, więc obchodzi się z tobą jak z jajkiem. Rady znajdujesz w muzyce i w celu rozwoju wyjeżdżasz z rodzinnego miasta. Miejsce zamieszkania Forgotten Hollow na początku, potem dowolne inne. Kariera artysta sceniczny, muzyk. Aspiracja związkowa, kreatywnie uzdolniony, geniusz muzyczny. Partner. Dowolny sim z karierą grafik, malarz, satyryk, pisarz. I tutaj macie do wyboru, chodzi po prostu, żeby to był też artysta. Wymagania. Najstarsze dziecko bez mocy zostaje dziedzicem w drugim pokoleniu. Maksymalnie rozwinięte umiejętności gry na wszystkich instrumentach i śpiewu. Wszystkie dzieci poza kolejnym dziedzicem najmłodsze zajmują się rzeczami artystycznymi. Tutaj macie zdjęcie i jest to Hanna. Hanna, która była z Wojciechem Kalochem. Ona była tutaj słynną muzyczką, on był po prostu grafikiem i robił im dużo różnych pięknych obrazków i żyli sobie bogato i mieli dwie córki. Ale o tej za chwileczkę. Tutaj, o, dobra. Już. Pokolenie trzecie, Red Hat, wyłam. Wszyscy w rodzinie zajmują się sztuką. W domu jest głośno i kolorowo, a ty masz tego dość. Jesteś sprytny i zaradny oraz masz kody. Miejsce zamieszkania. Od razu po osiągnięciu wieku młodego trzeciego wprowadza się do willi. Dowolne kody. Dozwolne kody. Chodzi o to, żeby willa była gdziekolwiek. Kariera. Do osiągnięcia wieku dorosłego w branży technologicznej, potem jako freelancer, programista. Aspiracja związkowa. Umysłowo zdolny, ekspert komputerowy, bajecznie bogaty. Partner. Tutaj akurat nie ma żadnych wymagań odnośnie partnera. Wymagania tylko jedno dziecko, najmłodszy podanek drugiego pokolenia, maksymalnie rozwinięte umiejętności gamingowe i programistyczne. Tak. Po pierwsze nazwa Red Hat jest nawiązaniem do tego, jak się nazywa hakerów.
Bo są black hat, white hat, grey hat. A on jest, ten dziedzic po prostu być gdziekolwiek. Tutaj macie zdjęcia z Salome, najpierw jak była młodą dorosłą i się wyprowadziła i była szczęśliwa. Później z jej mężem już jak byli oboje dorośli i oboje byli badasami. On był jako satyryk, wszystkim wmawiał swoje żarty, a ona po prostu grała <laughs> i hakowała. Dobra, teraz uwaga, bardzo poważnie. Trigger, bo czwarte pokolenie jest dość mocne, bo tutaj zaczyna zepsucie naszego i można podejść do tego bardzo delikatnie, starałam się jak najdelikatniej. Więc no. Lecimy. Pokolenie czwarte, nieudolny aktor, upadek. Rodzice nie poświęcali ci dość uwagi, ale zapewnili wszystko. Twoją potrzebę atencji zaspokajała publika, która oglądała cię na scenie i w telewizorze oraz w romansach. Miejsce zamieszkania, willa poprzedniego pokolenia, czyli w sumie dom rodzinny. Kariera, klub teatralny i kariera aktorska. Aspiracja obowiązkowa, kreatywnie uzdolniony, nieuleczalny romantyk, partner. Tej samej płci, wymagania dzieci z każdym simem przeciwnej płci i z którym jest romantyczna relacja. Dziedzic ich nie wychowuje. Ślub po wypełnieniu aspiracji nieuleczalny romantyk z simem tej samej płci, nie mają wspólnych dzieci. Dziedzic jest panseksualny, otwarty na romantyczną eksplorację i otwarte związki. Po ślubie zakończenie wszystkich pozostałych romantycznych relacji. Jedyne dziecko, jakie z nim wychowuje, jest najmłodsze przeciwnej płci i to ono będzie dziedzicem w kolejnym pokoleniu. Dziedzic nie osiąga wieku dorosłego. Dobra, i po kolei. Czemu nieudolny aktor? Tutaj akurat jeszcze macie zdjęcia Edmunda, jak żył. Aktualnie w mojej rodzinie on no nie żyje, tak? Jestem na piątym pokoleniu na jego córce. Tutaj chodzi o pokazanie już takiego mocnego zepsucia, tak? Które pochłaniało tą rodzinę. Po kolei, tak, przez snobizm. I tutaj on dochodzi do tego, że kurczę, nic nie osiągnąłem w życiu tak naprawdę. Także zwaliłem życie multum ludziom. Sam Edmund ma szóstkę nieślubnych dzieci. No i Ilonkę, która jest dziedziczką, ale o niej za chwilkę. Tak, tutaj macie też zdjęcia z jego romansów, licznych romansów, no bo miał nieuleczalny romantyk i się spełnił i wziął ślub z Wojtkiem, więc byli słodziakami, bo Wojtek ogólnie jest słodziakiem. Tego Wojtka akurat lubię, poprzedniego nie za bardzo lubiłam. No, ten Wojtek jest słodziaczkiem, a tutaj macie Zoję i Wojtka, tak, oni byli się bardzo dobrze przyjaźnili i Zoja została, znaczy no urodziła im dziecko, ale zmarła w przyrodzie i Edmund i <laughs> Wojtek je wychowali. Ale to nie jest jedyne wyjście, tak? Na przykład w mojej wcześniejszej rozrywce miałam tak, że matka została tajną agentką i mogła po prostu wychować dziecka sama. No, więc przechodzimy może teraz do pokolenia Ilonki, czyli do piątego pokolenia. Pokolenie piąte. Naukowiec Sulani. Ciekawość i próby. Po śmierci rodzica jego druga połówka sprzedaje willę i przeniesie się na Sulani. Tam twoja ciekawość doprowadza cię do dowiedzenia się o syrenach, a zamiłowanie do kosmosu do podjęcia pracy jako naukowiec, gdzie dowiadujesz się o kosmitach. Tak, miałem powtórzenie. <laughs> Miejsce zamieszkania po śmierci poprzedniego pokolenia Sulani. Kariera naukowiec, aspiracja obowiązkowa, umysłowo zdolniony, sim renesansu, partner, syrena. Wymagania: jedno spotkanie z resztą rodzeństwa, nieudane. Przynajmniej dwójka dzieci, szczyt kariery naukowiec, maksymalnie rozwinięte umiejętności nauki kosmiczne i logika. Odwiedź Sixam. Więc może tak, na początek, tutaj nigdzie nie ma powiedziane, że trzeba wychować samemu. Tak więc Wojtek sobie znalazł, no, po żałobie żonę. I to jest, ja muszę znaleźć jej imię, Kalona? Kalona? Jakoś tak. Ona ma brata Neri, który jest syreną i który będzie mężem Ilonki. Na razie Ilonka jest dzieckiem, więc no tak średnio <laughs> ze ślubem. A on nastolatkiem. Bo syreny i tak żyją ciul długo. Tak, tutaj nigdzie nie może, później ten partner nie może, ważne, żeby wychowywał. Tutaj akurat w mam, że żyje mi dziadek. Ale no ważne, żeby sprzedali willę i się wynieśli na Sulani. Także to było to Sulani, żeby była syrena. To też jest ważne w następnym pokoleniu, które nazywa się Wielki Ogród, Wielka Rodzina, Wyrzuty Sumienia. Pokolenie szóste. Stwierdzasz, że od wody preferujesz rośliny, więc wyprowadzasz się z Sulani. Masz jednego partnera, ale on nie zna twojego sekretu, przez który masz wyrzuty sumienia. Zagłuszasz się, skupiając się na rodzinie i ogrodzie. Miejsce zamieszkania dowolne poza Sulani, kariera florysta, ogrodnik. Aspiracje obowiązkowe. Niezależny botanik, udany rodowód, pokrewna dusza. Partner słaby, stały od bycia nastolatkiem, ale nie wie, że na początku związku został zdradzony i z tamtym dziedzic miał swój pierwszy raz. Wymagania. Najstarsze dziecko pokolenia piątego. Jeśli dziedzic urodzi się jako syna, to porzuca moce. Duży ogród, nie porzuca liczba dzieci. Starsze zajmują się sztuką i buntują, a młodszy mają ścisłe umysły. I to jest ważne, bo środkowe dziecko będzie dziedzicem. I tutaj w poprzedniej rozgrywce zrobiłam troszkę, znaczy tak, że się po prostu miałam wyrzuty sumienia, tak, przez to, że dziewczyna zagłuszała to, zagłuszała to i trochę zaniedbywała przez to dzieci. Ale tutaj może być ten udany rodowód jak najbardziej. Ważne, żeby były te relacje z dzieciakami. Jakieś, bo jakieś, ale no, ważne, żeby były. Tutaj mamy kolejne pokolenie, które się nazywa Pechowy Pisarz Poszukujący.
I tak, to. Jesteś złotym środkiem pomiędzy swoim rodzeństwem. W piórze łączysz artystycznego ducha starszego rodzeństwa i ścisłego młodszego. Tylko nie ma szczęścia w miłości i w ogóle w życiu. Miejsce zamieszkania dowolne, muszą być tylko dwie przeprowadzki. Kariera pisarz, aspiracje obowiązkowe. Kreatywnie uzdolniony, umysłowo uzdolniony, autor bestsellerów, partner. Pierwszy na samym początku wieku młodego dorosłego dziedzic wpada i rozstają się. Drugi, starszy partner, dziedzic ma z nim dzieci, ale partner umiera. Po czym wracamy do pierwszego partnera, no bo ten dojrzał, ale on też umiera. Wymagania. Środkowe dziecko szóstego pokolenia. Napisane książki o wampirzym przodku. Nie wiem, czy jest coś przodu. I spotkanie z nim i następuje napisanie książki. Dobre relacje z rodzeństwem. Całym rodzeństwem tutaj chodzi o to. I tak, wzięło mi się to stąd, że dziewczyna miała jakiegoś mega pecha w tej rodzinie. No bo faktycznie z pierwszej tam rozstała, był drugi, ale tam on od czegoś umarł, nie pamiętam, chyba od śmiechu. Po czym wróciła tego pierwszego, no i wybuchł pożar i tamten zginął. Tak czy siak, no na tragediach się budowała. Też mamy, że tragedię, ale poszukuje prawdy, tak, wraca do tego wampirzego przodka, odnajduje go, rozmawiają, dowiaduje się prawdy, spisuje to, jest pamiątka. I przechodzimy do ósmego pokolenia, które jest mocno związane z poprzednim. Mianowicie w ósmym pokoleniu musimy stworzyć sobie takiego opiekuna, który robi nam taki zastój, spokój, bo końcówka jest dość mocna. I tak, pokolenie ósme, smaczny posiłek i duża rodzina. Jesteś empatyczny i pomagasz rodzicowi zająć się rodziną. Robisz to przez kuchnię. Miejsce zamieszkania, dom rodzinny. Kariera, prowadzi własny biznes, piekarnia, restauracja, tutaj dowolność lub w przypadku braku rozszerzeń kucharz. Tak, tutaj ważne, żeby było to po prostu związane z kulinariami. Aspiracje obowiązkowe, duża rodzina, duża szczęśliwa rodzina, mistrz kuchni albo to z serem. Partner domu w przypadku biznesu pomaga, ma aspiracje związaną z rodziną. Wymagania. Dziedzic jest gruby, maksymalnie rozwinięte umiejętności pieczenia, gotowania i wykwintnego gotowania. No i ma przynajmniej czwórkę dzieci, tak żeby była to duża faktycznie rodzina. I tutaj mi się wzięło stąd, że właśnie ten rodzic potrzebuje jakiegoś wsparcia. Co nie? No i to jest to wsparcie. No zastanawiam, czy nie dać tutaj przypadkiem, żeby to było dziecko z tego drugiego związku, ale w sumie to nie ma znaczenia, które będzie. Ważne po prostu, żeby była ta empatia i pomoc poprzedniemu pokoleniowi. Pokolenie dziewiąte, degenerat bez mocy, zgnilizna. I tutaj dochodzimy już do końcówki, która jest, no, według mnie mocna, bo się ją będziemy troszkę bawić. Byłeś tym gorszym i nikt cię nie rozumie. Postanowiłeś mścić się za tę niesprawiedliwość. Miejsce zamieszkania dowolne. Kariera przestępca. Informacje, aspiracje obowiązkowe, wróg publiczny, partner nie ma ślubu ani stałego związku. Wymagania: szczyt kariery przestępczej, maksymalnie rozwinięta złośliwość i sprawność fizyczna. Dziedzic ma cechę nie lubi dzieci i zły lub wredny.
Dziedzic poznaje wampirzego przodka i walczy z nim. Ma tylko jedno dziecko. No tu chodzi o to, żeby już zrobić taki podbudowa do końca, czyli wojna. I mamy zakończenie cyklu, czyli powrót do korzeni, nowe życie. Czyli pozbywamy się zgnilizny. Tak, rodzi coś nowego. Uciekasz od toksycznego rodzica. Znajduje cię tajemnicza postać i postanawiasz żyć jako wampir, który walczy o sprawiedliwość. Miejsce zamieszkania Forgotten Hollow, kariera tajny agent, aspiracje związkowe, wampirzy ród, wampirzy mistrz, dobry wampir. Partner przemieniony przez dziedzica Sim, wymagania dziedzic zostaje przemieniony przez swojego wampirzego przodka, dziedzic opuszcza rodzinny dom w wieku nastoletnim. I tak, tutaj mamy, że uciekasz od tego toksyka, który walczy z wampirem, ten wampir ci się znajduje, pomaga ci i może gramy dopóki nie wypełnimy wszystkich aspiracji. To troszkę nam zajmuje, no bo one się trochę wykluczają. Chociażby w rodzie musimy gryźć simów, tak, więc no. <laughs> To trochę zajmuje. Możemy mieć partnera, niekoniecznie musimy. Możemy mieć dzieci tak samo, możemy kontynuować to. Chodzi o to, że wracamy jakby do tego naszego rodzinnego grabarza. Więc tak, mam nadzieję, że troszkę to pomogło, jeśli chodzi o pomysły w rozgrywce i tym podobne. Dzięki za wysłuchanie i bye!